Cześć, witam Was 26 maja, godzina 14. Zaczynamy codzienny przegląd analizy technicznej. I co znajdzie się w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku oczywiście zaczniemy od Bitcoina. Parę kolejnych spostrzeżeń, przemyśleń z mojej strony. Wczoraj opowiadałem Wam, jak to wygląda w perspektywie długoterminowej. Jeśli ktoś wczorajszego nagrania nie oglądał, to zachęcam, ponieważ tam się dzielę takimi dość istotnymi przemyśleniami dotyczącymi tego, jak rynek działa, jak rynek funkcjonuje jako taki ogólnie i co się dzieje też na rynku kryptowalut, więc zachęcam. Dzisiaj popatrzymy technicznie na możliwość powrotów w Bitcoinie, tych powrotów, o których mówiłem wcześniej, tak, że zawsze jak jest ten strzał, to rynek potrzebuje odreagowania. W tym samym kontekście omówimy sobie różne kryptowaluty i tutaj właściwie wszystkie jadą w tej chwili na jednym wózku. Prawda jest taka, że im silniejszy był strzał w dół, tym teraz silniejsze są odreagowania. Właśnie, ale czym są te odreagowania? Tu trzeba się zastanowić, zdać sprawę i trochę, że tak powiem, euforię i różowe okulary z oczu zdjąć. A także przyjrzymy się Ethereum, bo Ethereum w tej chwili prezentuje, no, wbrew pozorom najbardziej czytelny z wykresów i tak naprawdę gdzie ewentualnie tutaj może pojawić się opcja ewakuacyjna. W przypadku Ethereum zajrzymy też do Ethereum, do Bitcoina, także to też jest dość ciekawy wykres, którego nie wolno zlekceważyć, a jako że Ethereum i Bitcoin to dominatorzy rynku w tej chwili wciąż i nadal, to myślę, że to będzie wzbudzało wasze największe zaciekawienie. Także zapraszam i zaczynamy. A zatem na pierwszy ogień idzie Bitcoin i co my tutaj mamy? Na początek trzeba by zwrócić uwagę, dokąd dotarły te brutalne spadki, których byliśmy świadkami w ostatnim czasie. I teraz tak, te brutalne spadki dotarły do poziomu równo 50% całych wzrostów, czyli zwróćcie uwagę, że Bitcoin bardzo dynamicznie spadł o 50% w ciągu tak naprawdę 2 tygodni, można powiedzieć. No trochę więcej, bo spadki zaczęły się wcześniej, ale te dynamiczne spadki trwały 2 tygodnie.
I teraz tak, jeśli chodzi o strukturę ruchu korekcyjnego, który się tutaj stworzył, to mimo że można byłoby uznać, że struktura jest trójfalowa w tej chwili, dojeżdża do poziomu 50%, wydawałoby się, że jest to spełniona korekta wyższego rzędu, taka dość płytka, czyli mieliśmy płytkie zejście fali A, płytkie zejście fali C i koniec. Ale powiem Wam szczerze, jak dla mnie, jeszcze biorąc pod uwagę wczorajszy wykład, który Wam przeprowadziłem, to nie jest koniec. To jeszcze nie jest koniec i technicznie to też tak nie powinno być, w związku z czym jak dla mnie to jest dopiero pierwszy ruch, który tutaj zapoczątkował bardziej długoterminową korektę i pytanie teraz jest takie, czy w ogóle ten ruch już się zakończył, tak? Czy ten ruch już się zakończył i teraz będziemy już mieli to odreagowanie do góry? Czy być może ten ruch jeszcze trwa, zamieniając się w pięciofalową wersję i ewentualnie dopiero później będziemy mieli to odreagowanie do góry. No, jak wiecie, w ubiegłym tygodniu ja osobiście nawet tutaj handlowałem układy short. Ten układ short był z tego poziomu dokładnie. To był handel pod scenariusz pięciofalowego zejścia, czyli taki, który mówi, że tutaj zrobiliśmy trzy fale i brakuje nam jeszcze teraz, znaczy właściwie teraz zrobiliśmy czwartą do góry i brakuje nam teraz jeszcze piątej w dół. Dalej trzymam się tego scenariusza, ponieważ on technicznie jest nadal możliwy. Także gdzieś tutaj jeszcze częściowo swoją pozycję utrzymuję z tego miejsca short. Natomiast gdyby się okazało, że ten ruch miał być trójfalowym zejściem, przypominam, to jest pierwszy ruch korekcyjny, pierwszy. To dobrze. Co prawda moje resztki pozycji short nie przetrwają, ale to dobrze, dlatego że to odreagowanie będziemy mieli szybciej. Myślę, że to się i tak nie zacznie dziać przed końcem miesiąca, bo tam powinny się zamknąć w struktury formacji spadkowych w interwałach miesięcznych, ale zostało już niewiele czasu, jeszcze zostało kilka dni, także jeżeli cena będzie tu przetrzymywana, a wtedy dopiero na początku miesiąca dostaniemy to odreagowanie, to by było wszystko po mojemu, o tak bym powiedział, czyli interwał miesięczny da nam formację spadków, potem dostaniemy jeszcze odreagowanie tej formacji i dopiero zaczną się właściwe ruchy spadkowe. Także jeszcze raz podsumujmy. Nie lekceważę, czy tam nie dyskredytuję tego scenariusza short, który tutaj był handlowany. Jego zadaniem jest doprowadzić cenę poniżej dna. Okay. Rzeczywiście ten ruch tutaj nie sprzyja mojemu shortowi, bo on nie do końca jest taki, jaki chciałbym, żeby był, jeżeli ten short ma zadziałać. Ok, godzę się z tym, że on może się nie udać, czyli cena wróci do mojego poziomu wejścia i tutaj powiedzmy zostanie ten poziom wybity. Ale nic jeszcze nie jest przesądzone, czekamy na ewentualne dno. Jeśli natomiast się mylę, no to będziemy mieli to odreagowanie szybciej, no bo tutaj nie będziemy mieli piątej fali w dół, tylko od razu do góry. I to jest to odreagowanie, o którym cały czas powtarzałem, ono już się dzieje. Zobaczcie tak naprawdę, że w tej chwili, zwróćmy uwagę jeszcze, Cena jak zjechała nam powiedzmy do poziomu 30 tysięcy dolarów, to w tej chwili na interwale 4-godzinowym widać, że wróciła do 43, także to są, wiecie, mimo wszystko dość duże, może nie tak duże, jakbym tego sobie życzył jeszcze, ale dość duży powrót, głęboki. Natomiast jeśli mielibyśmy mieć powrót już bez zaliczania dna, to myślę, że spokojnie spotkamy się jeszcze w okolicach minimum 47,5 tysiąca, a nawet niektórzy wierzą w to, że zobaczymy poziomy 51-52 tysiące, że to jest takie spokojne do osiągnięcia w ramach tego odreagowania. Oczywiście te poziomy się zmienią, jeżeli byśmy dno wybili. To wtedy niestety całe mierzenie będzie musiało być inaczej wykonane. To tak wynika z mojej metodologii. Natomiast co jeśli chodzi o ludzi, którzy uznają za priorytetowe wsparcie i opory, na pewno będą chcieli zobaczyć 47, czyli poniekąd zgrywa się to z moim takim minimum, tak? Czyli moje minimum to jest 47 400, ich minimum to jest 47, czyli przy założeniu, że cena teraz w powrotnym tutaj ruchu dotrze do tego dołka, który będzie stanowił niejako teraz opór dla wzrastającej ceny, po czym mogą nastąpić odbicia. Tak to widzi, że tak powiem, konkurencja. Ważne, że spotykamy się w podobnym miejscu. Natomiast znam też scenariusze osób, które chciałyby zobaczyć cenę nawet gdzieś tutaj. Zobaczmy, jak to się ma z moim mierzeniem. Też dość dobrze, czyli zobaczcie, te czerwone przerywane linie mi wychodzą tak, jedna przy 50, druga czy przy 50, to nie jest 50 tysięcy, tylko 50, czyli 50% zniesienia FIBO i 52 900 przy moim 53 200, czyli bardzo takie zbliżone poziomy. W związku z czym są to ważne miejsca. Dla mnie, tak jak wspomniałem, są to miejsca do ewakuacji. Miejsca do ewakuacji. Natomiast scenariusz zmieniłby się, jeżeli byśmy z tym moim shortem jeszcze raz pojechali pod dno. Wtedy te wszystkie poziomy, które teraz Wam wskazałem, ulegną zmianie. Także ja swojego zdania nie zmieniam, ponieważ pojawiło się ryzyko i wiem, jak rynek działa, to nie będę chciał brać udziału w tym ryzyku, tylko będę chciał liczyć na rozwijającą się korektę w dół, która może zająć nie tylko jeszcze większe spadki cenowe, ale może również być dłuższa w czasie. Zawsze wydaje nam się, że jesteśmy przyzwyczajeni do jakichś korekt, tam tydzień, dwa, parę tygodni, ale jak przychodzą te korekty wyższego rzędu, to one nie trwają. Zobaczcie, tu mamy korekty te w strukturach wzrostowych, prawda? Do tego się przyzwyczajamy i potem jest mowa o korektach. My się przyzwyczajamy, że to będzie chwila, a tak naprawdę ta chwila trwa znacznie dłużej niż nam się na początku mogło wydawać, prawda? Tak samo tutaj, zobaczcie. Przyzwyczajamy się do takich korekt. Myśląc o korekcie, myślimy o jakimś chwilowym zdarzeniu. Tak naprawdę to zdarzenie trwa dłużej niż nam się później mogło na początku wydawać. Tak samo będzie teraz.
Przyzwyczailiśmy się do jakichś korekt, później nawet trochę większych. Teraz dostaliśmy sygnał od rynku. Wydaje nam się, że to już jest koniec, ale tak naprawdę cofka i potem realizowanie dalsze korekty. Także no nie mam dla Was dobrych informacji, bo zwolennicy rynku krypto pewnie teraz będą musieli zapaść trochę w stan hibernacji moim zdaniem. Taki stan hibernacji, jaki mieliśmy właśnie w poprzednich, jak to niektórzy mówią, pęknięciach, czy po poprzednich pęknięciach bańki, czyli tutaj w tym miejscu, czy w tym miejscu. I tyle. Niektórzy wyjdą z zyskiem, niektórzy wyjdą ze stratą, zwłaszcza ci wyjdą ze stratą, którzy kupowali powyżej 30 tysięcy. Może jeszcze nie wyjdą ze stratą, jeżeli zrealizują tutaj odpowiednio wyjście. Także takie jest moje zdanie na ten temat. Najmniej prawdopodobnym scenariuszem jest to, że się niestety mylę i cena teraz chciałaby realizować jazdę do góry. Niestety ten scenariusz jest najmniej tutaj prawdopodobny. Oczywiście daję mu tam jakieś 1 czy 2% szans na realizację, bo zawsze tego już mam, to we mnie jakby doświadczenie tradera zbudowało takie przekonanie, że zawsze trzeba podchodzić do rynku również względem tego scenariusza, a co jeśli się mylę i rynek zrobi inaczej niż ja zakładam, tak? No, jeżeli się mylę i rynek zrobi inaczej niż ja zakładam, to w sytuacji, kiedy będę gdzieś tam wychodził na tych poziomach wyższych, no to jeżeli rynek mi wybije szczyt, powiem, ok, Jurek, myliłeś się, no, rynek zachował się inaczej, więc teraz zastanów się, gdzie z powrotem może do tego rynku dołączyć, tak? Ale ryzyko, które było tutaj, a właściwie szanse na spadki, one zostają w tym momencie wyeliminowane. No kosztem oczywiście jakimś, tak? Czyli takim kosztem, że tu wyszedłem, tu muszę wrócić. Tak to mniej więcej u mnie wygląda. Ale też nie podchodzę do tego jakoś strasznie źle, bo cokolwiek by się nie wydarzyło, to kupując bitcoina już dawno, dawno temu, kto jest ze mną dłużej, to i tak zysk jest moim zdaniem bardzo przyzwoity. Że nie wspomnę o handlu, tym takim handlu futures z dźwignią forexowym, gdzie on się odbywa cały czas i będzie się odbywał. Słuchajcie, to, co będzie się działo, czyli ewentualne powtórzenie tych ruchów, to są sytuacje, w których ja dalej będę handlował i będę zarabiał, czyli za każdym razem, kiedy cena będzie spadać, ja będę w rynku. I mam nadzieję, że Wy będziecie razem ze mną, co oczywiście nie stanowi dla Was porady żadnej inwestycyjnej. To jest tylko i wyłącznie mój handel. Przypomnę, czy może podpowiem jeszcze raz, że tutaj, w tym dniu, absolutnie nie ma żadnej jasnej, silnej przesłanki do tego, żeby cena mogła stąd zrobić rakietę. Nie ma. Okej, może ktoś dostrzega tutaj jakieś cienie, że cena pozostawiła po sobie jakiś ślad, ale to nie jest to. To nie jest to miejsce.
To nie jest to miejsce. Interwał tygodniowy mówi, że Bitcoin ma siłę spadać. Miesięczny również mówi, że Bitcoin ma siłę spadać. Także i tak jak zawsze powtarzam, im mocniejszy wdech, tym silniejszy wydech. Im mocniejszy wdech, tym silniejszy wydech. Im mocniejszy wdech, tym silniejszy wydech. Osobiście życzyłbym sobie zobaczyć Bitcoina poniżej 20 tysięcy dolarów, ponieważ dla mnie osobiście byłaby to okazja do <clears throat> zakupów inwestycyjnych. Już nie jako trading, tylko inwestycyjnych. Dobra, Ethereum. Teraz przejdźmy do Ethereum. W przeciwieństwie do Bitcoina już w interwale tygodniowym zachowało się bardzo czytelnie. Czyli tutaj nie mieliśmy sytuacji z tą dystrybucją, tą zatajoną sprzedażą, tak jak to było w przypadku Bitcoina, która utrzymywała cały czas trend wzrostowy na wykresach, tylko po prostu dostaliśmy strzał, dostaliśmy mega strzał. Ten mega strzał to jest jednorazowa, po prostu gwałtowna, szybka sprzedaż. Ten strzał wykreował na wykresie czytelną, przejrzystą, idealną formację, strukturę spadkową. To jest właśnie ta, którą zaznaczyłem. Biorąc pod uwagę, że towarzyszył temu wysoki wskaźnik RSI, jak dla mnie nie ma tu żadnych wątpliwości. ETH chce zawracać w dół. Także to kasuję. I jest to pewnego rodzaju odniesienie również do tego, co się będzie działo na rynku krypto, moim zdaniem też w Bitcoinie. W związku z czym ETH chce zawracać w dół, Bitcoin chce się określić co do spadków, jeszcze potwierdzić to na interwale miesięcznym. Ethereum z kolei na interwale miesięcznym pozostawia potężną formację niepewności, czyli formę świecę doji tak zwaną. Ale biorąc pod uwagę, że jesteśmy mega nieprzeciętnie wysoko, jeśli chodzi o wskaźnik tutaj, to nawet jeżeli to się zamknie jako doji, nie wróżę i biorąc pod uwagę, że na tygodniowym jest wyraźny sygnał do spadków, to nie wróżę tutaj Ethereum sytuacji, w której on się jeszcze podniesie tutaj pod szczyt. Moim zdaniem jest to tutaj już przesądzone, jeśli chodzi o Ethereum. Czy mogę się mylić? Jasne, że mogę się mylić, zawsze się mogę mylić. Ale tutaj co do zasady muszę się trzymać swoich reguł i powiem Wam, analizując strukturę wewnętrzną tutaj tego ruchu, tutaj tego, oczywiście wiele zależy od Bitcoina, ale trochę podobnie jak w Bitcoinie, na moje oko nie ma tu wyraźnego poziomu do ewakuacji, natomiast są trzy takie poziomy, które ja uważam, że zostanie jeden z nich zaakceptowany jako ten ostatni. Te poziomy, to jest, teraz jesteśmy na giełdzie Coinbase, są następujące. Są to odpowiednio cena 3055 dolarów, 3370 i 3500 dolarów. Teraz tak, obserwując jeszcze zdarzenia tutaj tego swingu, które miały miejsce, Wydaje mi się, że raczej te poziomy wydają się być silniejsze, ale ręki bym sobie za to nie dał uciąć, ponieważ tutaj znowu zwolennicy wsparcia oporów powiedzieliby, no dobra Jurek, ale zobacz, ten dołek teraz będzie służył za opór i to też jest przy twoim poziomie, także nie lekceważ go. No i ja osobiście będę musiał się zastanowić, czy wychodzić z ETH właśnie przy poziomie 3050, czy może wyższych. A właściwie zastanawiam się, czy nie poddać tutaj jednak tego wykresu zachowaniu Bitcoina, czyli jeżeli będę widział, że Bitcoin jeszcze nie zrealizował swoich założeń, to czy przypadkiem Ethereum również nie dociągnie ewentualnie jeszcze wyżej. Natomiast widzicie, że te powroty są, tak? Czyli to widać bardzo wyraźnie na interwale tygodniowym. To jest właśnie to dokładnie, co miałem na myśli mówiąc, że nie ma co panikować, jest zjazd w dół, będzie powrót. Jak będzie powrót, to wtedy będzie czas na wyjście. Oczywiście, że nie w szczycie, oczywiście, że nie w szczycie, ale ja już od dawna, od miesięcy, nie powiem, że od tygodnia, od miesięcy zapowiadałem, że przyjdzie taki dzień, kiedy cena łupnie w dół. Wtedy trzeba będzie mieć tylko stalowe nerwy i poczekać na odreagowanie tych spadków, żeby ewentualnie wychodzić ze statku, tak? Opuszczać pokład. To będzie sygnał do zawrócenia. No i Ethereum moim zdaniem dało ten sygnał nieprzeciętnie wyraźny, tak wyraźny, takich świec jak tu w szczycie nie mieliśmy jeszcze na Ethereum historycznie nigdy. <clears throat> Także tutaj bezsprzecznie wydaje mi się, że cena jest już, wykres historia Ethereum, przyszłość Ethereum jest przesądzona. Co to może oznaczać? No to, że Ethereum również w długim terminie wpada w zmianę trendu, a właściwie w układ korekcyjny wyższego rzędu, w związku z czym z Ethereum spotykamy się przynajmniej na poziomie 1693, może nawet 1466. Wszystko zależy od tego, jak ta struktura tutaj korekcyjna będzie się rozwijać, ale na to przyjdzie nam czekać, no może nawet nie tygodniami, tylko miesiącami, trzeba będzie zobaczyć. Także tak ja to widzę. Czy jest szansa na wyjście szczytem? Jest. Daję jej tak samo jak w Bitcoinie 1 do 2% realizacji. Czyli to jest tyle, to jest, uważam, tolerancja mojej pomyłki. Istnieje taka, natomiast gdybym chociaż miał większe przekonanie jakiekolwiek co do tego, to dałbym, nie wiem, z 10% chociaż, tak? To już daje nadzieję. Natomiast 1-2% to jest taka statystyczna pomyłka. <clears throat> Także tak to wygląda. W Ethereum. No i zajrzymy jeszcze do Ethereum do Bitcoina. Ethereum do Bitcoina co zrobiło? Ethereum do Bitcoina tutaj również narysowało formację spadków, która teraz jest testowana, czyli to, co mamy do góry, <clears throat> to jest test. Oczywiście, gdyby ten test wyszedł powyżej tutaj w szczytu, no to znaczy, że w ramach tego testu wykres zanegował nam formację. Natomiast na razie bym się tego jakoś mocno nie spodziewał. Jest formacja, jest test, prawdopodobnie dostaniemy ruch korekcyjny, który dotrze z powodzeniem do tej, a może nawet niższej linii trendu. Zobaczymy. Zależy, jak to się będzie w czasie rozkładać, tak? Czy dynamika spadków będzie szybka, wtedy zjazdy będą głębsze, czy dynamika rozłoży się dłużej w czasie, wtedy ten zjazd będzie płytszy. <clears throat> Tak to widzę w Ethereum. No i oczywiście no, trend tutaj wzrostowy jest przełamany, zakresy, targety są przy żółtej strefie, ale nikt nie mówił, że ta żółta strefa musi być osiągnięta dokładnie w tym cyklu. Możemy najpierw dostać korektę i później będziemy jechać po żółtą strefę, także pewnie się jej kiedyś doczekamy, natomiast na razie wynika z tego, że raczej nie za prędko i nie za szybko. Dobra, i jeszcze jedno. Dzisiaj bez jakichś szczegółowych analiz altcoinów, chociaż może jutro zrobimy jakieś szczegółowe, co po niektóre altcoiny, dlatego że dzisiaj mamy live wieczorem i będziemy szukać jakiejś okazji wspólnie w grupie. Jeżeli takie się okazje pojawią, to ja się z Wami podzielę tymi informacjami. Natomiast zobaczcie, to co widzimy tutaj, czyli po prawej stronie mam tutaj swoje skróty i widzimy tu 11, przepraszam, widzimy tutaj 11, 25%, 10, 16, zasadniczo wszystko na zielono, 18. Co dalej? Zjedźmy niżej. No, wydawałoby się wspaniałe wzrosty. 10, 22, 23 Matic, 18 SIA, VeChain 22, Link 18. Słuchajcie, to jest odreagowanie spadków. Wszystko, co teraz tworzy się do góry, to jest ruch korekcyjny. Ja wam powiem, o co chodzi. Jeśli mamy do czynienia z trendem wzrostowym i on sobie trwa, to każdy trend kiedyś się kończy. Czekajcie, może zrobię to. <clears throat> Każdy trend jak kiedyś się kończy. Dlatego słuszne jest stwierdzenie, że trader, inwestor powinien podążać zgodnie z trendem. Natomiast prawdą jest też to, że jak wiele razy będzie miał rację trader, kupując na przykład w trendzie wzrostowym, taki jest bardzo prawdopodobne, że raz się pomyli wtedy, kiedy trend zawraca. Okay? Ponieważ on znowu kupi, a trend pojedzie niżej. Natomiast wtedy musi to dostrzec i przygotować się na takie zdarzenie, tak? Każdy trend kiedyś się kończy. Moim zdaniem ten również się skończył. Oczywiście jako że kryptowaluty, całe kryptowaluty są w trendzie wzrostowym, długoterminowym, to to, co teraz będziemy mieli do czynienia z ruchami korekcyjnymi w 90% przypadków, tam gdzie nie zostaną wybite dna. <clears throat> No i potem powrót do jakichś tam znowu stabilnych wzrostów. Natomiast my jesteśmy mniej więcej na tym etapie.
Tak? Trzeba teraz złapać rynek w miejscu, w którym jest odpowiednie miejsce do wyjścia, z taką uśrednioną ceną wyjścia. Wiadomo, nie w szczycie, choć pamiętam, że jak ostatnio mówiłem o Ethereum i Ethereum wtedy wyglądało jeszcze tak, pokażę Wam, to było z, nie wiem, 2 tygodnie temu, czy nawet tydzień temu. I Ethereum wyglądało tak. Wróć. Ethereum wtedy wyglądało o tak. To moje spostrzeżenie było tylko jedno, że ja, czy każdy jako inwestor, czy ja jako inwestor nie mam tutaj czego szukać. A jeśli już mam czegoś szukać, to miejsca do wyjścia, prawda? Przypomnijcie sobie, zacytuję te słowa, to są moje słowa z początku maja, czyli niedawno. Potem, co prawda, dopadła mnie pokusa, żeby tutaj w ramach struktur wewnętrznych zacząć kupować Ethereum. No i te zakupy skończyły się źle, ale na szczęście już w drugich dołkach nie kupowałem. Natomiast myślę, że wyjdę tutaj w miarę bezboleśnie, także raczej wszystko powinno być w porządku. Także te altcoiny, jeszcze raz powtarzam, BZRX, silny zjazd, zaczyna się silne odreagowanie. Co tu jeszcze mamy? Jakiś NJ, zjazd, wszystko co do góry jest korektą. Lisk w tej chwili. Wszystko, Lisk to w ogóle fajnie, bo on zaliczył target, czyli zachował się bardzo, bardzo dobrze. Przypominam, że tutaj <clears throat> były próby kupowania pod warunkiem, że cały rynek krypto będzie w trendzie wzrostowym, ale nie jest już. Co my jeszcze mamy tutaj? Matic. Matic ostatnio dał dużo zarobić, ale nie ma co popadać w chciwość. Teraz to nie jest rynek do zarabiania. Jest silny strzał, jest silne odreagowanie. Niekoniecznie, chociaż akurat Matic sprawia wrażenie takiego, który chciałby pojechać po szczyt, widać po wzrostach, ale nie wyciągałbym go tutaj z worka wszystkich kryptowalut jako jakieś indywiduum, powiedzmy, tak? Co dalej? RVN. Raven. Strzał, odreagowanie. Odreagowywanie. Także spokojnie możemy na przykład tego Ravena zobaczyć gdzieś z powrotem tu przy linii trendu. Dobre miejsce do tego, żeby tu to właściwie nie ma co go zatrzymać do linii. Ale tylko do linii trendu. Co jeszcze? VeChain.
Zupełnie zatrzymał się w miejscu, które nie stanowi o zakończeniu korekty. Ale układ 1 do 1 jest tutaj zdrowym układem, czyli wzrost do tego poziomu jest całkiem, całkiem możliwy. Natomiast to są ruchy na korektę, czyli tutaj rysujemy strefę podażową i jak tu się VeChain znajdzie, to życzę mu powodzenia, żeby sobie poradził z pokonaniem tej strefy. Verge XVG. Trochę mnie zawiódł, dlatego że target miałem ustawiony tutaj. Natomiast już wcześniej przy 55 zrealizowałem zyski, pisałem dlaczego, mówiłem dlaczego tu ewakuacja, ale rzeczywiście nie udało mu się dociągnąć. Więc ten magnes na górze w przyszłych analizach w Verge'u, przepraszam, Verge, powiedziałem VeChain, będzie działał. Także tu jest jeszcze miejsce, które będzie chciał, będzie za każdym razem, kiedy tylko okazja się pojawi, Verge'a dociągać do góry. No i wystarczy. Także zobaczymy, czy dzisiaj wieczorem uda się jakąś okazję trafić. Jak się trafi, to Wam coś powiem. Jak nie trafi, to nie. Z rynków innych niż to jeszcze możemy zajrzeć do złota na chwilę. Co to złoto nam tu wyczynia? Mój short tutaj jest nieudany, więc ostatni poziom 1923. Przypominam, że to jest taki handel trochę dla zabicia nudy, bo zasadniczo już od przełamania tej linii trendu szukamy okazji na wzrosty, tylko że do tej pory złoto nie dało nam takiej okazji do przyłączenia się. Taką okazją do przyłączenia się na wzrosty jest powtórzenie tej czerwonej korekty, a rynek cały czas tego nie zrobił. Czyli powiedzmy, że ostatnie moim zdaniem miejsce, żeby to zrobić, jest tutaj. Takie racjonalne, sprzyjające. Poza tym wskaźniki są napięte, więc wszystko wskazuje na to, że ten trzeci poziom shorta w złocie no, powinien być udany. <clears throat> Powinien być udany. Później korekta i trochę grubiej i mocniej ewentualnie na buy do wzrostów. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o złoto. I teraz można się zastanowić, jak gdzieś tam, może teraz jeszcze za wcześnie, żeby takie wnioski wyciągać, ale jak gdzieś tam kiedyś u Feniksa w wywiadzie mówiłem, że złoto jest, co prawda to było jeszcze przed tymi dołkami, moim zdaniem taką lepszą inwestycją niż kryptowaluty, i miałem tu na myśli raczej ludzi, którzy w ogóle się nie znają na rynkach, tak? Nie ekspertów od kryptowalut. No to prawdę mówiąc, w złocie tak naprawdę nikt nie miał szansy jakoś specjalnie, żeby stracić, a myślę, że jeszcze będzie miał niesamowitą szansę, żeby zarobić, stabilną, taką ustabilizowaną. Natomiast Bitcoin, myślę, może nie tyle Bitcoin, ale altcoiny na pewno wiele osób, które właśnie są takimi mniej ekspertami rynku, a bardziej nowicjuszami, już nie mówię, że amatorami, tylko bardziej nowicjuszami, czyli dopiero wchodzi w ten rynek, to myślę, że kryptowaluty dały im niezły ból, zapewniły po prostu olbrzymie straty.
W złocie takie sytuacje są niemożliwe, więc nadal utrzymuję własną tezę, że złoto jest lepszym walorem inwestycyjnym. Owszem, jeżeli ktoś jest ekspertem od rynku, ma doświadczenie, wtedy rzeczywiście rynek kryptowalut może być lepszy. Póki co rynek kryptowalut wykańcza nowicjuszy i robi to sukcesywnie co kilka lat w ten sam sposób dokładnie. Złoto wprost przeciwnie. Złoto zabezpiecza kapitał, a zobaczycie, że doczekamy jeszcze takiego momentu, że wszyscy pokłonią się przed złotem i powiedzą, że kurczę, a mogłem kupić złoto. Dobra, na dzisiaj wystarczy. Trzymajcie się, do jutra, cześć.